Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na kanale Taki Temat. Nazywam się Julian Maliński. Dzisiejszym naszym gościem jest pani Krystyna Jarocka, inżynier elektronik, trener biznesu, audytor systemów zarządzania, autor i propagator projektu Zarządzaj własnym życiem. Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I dzisiejszym naszym tematem jest źródło mocy człowieka. Proszę bardzo.
Moc człowieka płynie z błogosławieństwa od Boga. Zdajmy sobie sprawę i dlatego starajmy się, żeby Pan Bóg nam błogosławił. Bóg stworzył świat w miłości i mądrości. Jest skłonny spełniać nasze plany i marzenia. Zaproponujmy Mu nasz plan. Przygotujmy starannie, zgodnie z systemem zarządzania jakością życia według normy ISO 9001/2015. Może Pan Bóg zechce nam błogosławić w tym planie. Jeśli będzie nam błogosławił, będę widziała owoce takie, które widziałam już u innych osób i oczywiście w moim życiu również, tylko że o swoim życiu nie będę tutaj opowiadać, bo nie byłoby to incognito. I chciałabym Państwu powiedzieć, żeby wzmocnić Wasze poczucie tego, że macie moc, że Bóg błogosławi, to wybrałam pewne fragmenty z Ewangelii, żebyście mogli sobie przypomnieć, co na ten temat mówi Pan Jezus. Dokładnie On i żadnych innych osób tutaj nie cytuję, oprócz tego, że osoby, które do nas tutaj korespondowały po filmach i miały jakieś wątpliwości, to te osoby również przytaczam. W Ewangelii Marka w rozdziale 11 Pan Jezus mówi: miejcie wiarę w Boga. Zaprawdę powiadam wam, kto powie tej górze, podnieś się i rzuć się w morze, a nie wątpi w duszy, lecz wierzy, że spełni się to, co mówi, tak mu się stanie. Dlatego powiadam wam, wszystko, co w modlitwie prosicie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. A kiedy stajecie do modlitwy, przebaczcie, jeśli macie co przeciw komu, aby także Ojciec wasz, który jest w niebie, przebaczył wam wykroczenia wasze. I teraz pierwsze chodzi o to, taką masz mieć wiarę, żebyś wiedział, że na pewno to, o co prosisz, według ciebie mogłoby się stać i może się stać, jak Pan Bóg będzie błogosławił. I teraz może się nie stać, no to będziesz wiedzieć, że Pan Bóg nie błogosławi po prostu, że ma być inaczej. Może się stać to, o co prosisz w inny sposób niż sobie ułożyliśmy, no to Pan Bóg wie lepiej.
I tyle. I teraz tutaj Pan Jezus nie opowiada nam bajek o górze, tylko nam mówi, że właśnie, żebyśmy rozumieli, jaka to ma być wielka wiara. To jest bardzo trudno wyobrazić sobie, że jak ja powiem górze, że ma się rzucić w morze, to ona się rzuci w morze. Nie możemy sobie tego wyobrazić i trudno nam w to uwierzyć, ale właśnie Pan Jezus wymaga od nas tak głębokiej wiary. I druga sprawa, że stając do modlitwy, bo prośba do Boga o coś, to jest modlitwa, więc jeśli Boga o coś prosimy, powinniśmy przebaczyć, jeśli mamy coś przeciw komuś. Bo Pan Bóg musi nam przebaczyć, bo musimy być czyści, żeby się coś dobrego działo. Czyli pamiętajmy, że i to, co mówimy ciągle w Ojcze Nasz, to nie są jakieś żarty, ani nie jest to zajmowanie naszego czasu, tylko to jest poważna sprawa. Modlitwa Ojcze Nasz jest modlitwą podaną przez Pana Jezusa, gdzie On daje przepis na życie. Dlatego odpuszczanie innym jest bardzo ważne. I teraz duszę musimy mieć czystą. W innych religiach jest taki rytuał ablucji czy umycia się przed modlitwą, trzeba się umyć i to ma tą wyobrazić właśnie tą czystość. W religii katolickiej nikt nie wymaga umycia się, ale uważam, że coś w tym jest, więc jakoś porządnie wyglądać i w porządnym, cichym miejscu z szacunkiem do Boga i z tym, że przebaczamy. Przebaczamy wszystkim, zwłaszcza to, co nam przychodzi pierwsze na myśl, że ktoś przeciwko nam źle zrobił, to przebaczmy temu człowiekowi. Dlaczego mamy przebaczyć? Bo mamy mieć wiarę, że nie my jesteśmy od osądzania. Osądzać ma Pan Bóg. On widzi wszystko. I my naprawdę nie musimy nikogo osądzać. I nie musimy dochodzić swojego, bo jeśli nie dochodzimy swojego, to Pan Bóg nam to wynagrodzi. Dlatego tam Pan Jezus kiedyś mówił, ktoś chce od ciebie płaszcz, daj mu płaszcz. I nie bój się, że będziesz goły. Ja już dopowiadam. Jeśli komuś dasz, bo ktoś potrzebował, dostaniesz, będziesz miał też. Trudno nam w to uwierzyć, ale no właśnie musi być ta wiara ta wielkości tej góry przenoszonej. Innym razem Mateusz, rozdział 9. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał, wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu, tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc, według wiary waszej niech się wam stanie. I to mogłoby być nasze motto. Według wiary waszej niech się wam stanie. Jak wierzymy w to, że się nasz program uda, to się uda.
W Mateuszu rozdział 7. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Mateusz 7 rozdział też. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, wy im czyńcie. To jest też następne polecenie, jak mamy żyć. I myślę, że powinniśmy mniej filozofować, a więcej słuchać słów Jezusa, dokładnie to, co mówi. Oczywiście namawiam, żeby zaglądać do tych rozdziałów i żeby przeczytać przed i po i cały kontekst i żeby więcej czytać tego, co dotyczy naszej wiary, bo głównie spotykam katolików, którzy znają różne obrzędy, modlitwy, śpiewy i imiona świętych, a nie znają słów Jezusa. I to jest dla mnie przykre. No, ale każdy robi, co uważa. Ostatnio korespondowałam z młodym człowiekiem, miał wątpliwości po obejrzeniu któregoś z filmu. Wyraził liczne obiekcje co do skuteczności mojego programu, mojego projektu. Spodziewałem się, to on już mówi, spodziewałem się kilku filmików, troszkę ciężko będzie to obejrzeć. No, kilka filmików już nagraliśmy, <laughs> nawet chyba już kilkanaście. Troszkę ciężko będzie to obejrzeć. No proszę Państwa, a mi nie było ciężko to nagrać dla Was, bo ja już w tym funkcjonuję. Jak jest ciężko obejrzeć, to jak jest ciężko to nagrać mnie i panu Julianowi Malińskiemu. No przecież my się staramy po to, żeby ktoś skorzystał i poprawił swoje życie. Hello, a ktoś nie może obejrzeć filmów, które można obejrzeć na leżąco, na siedząco, w piżamie, w garniturze, jak się komu podoba. I dalej pisze ten człowiek. Ja jako młoda osoba mam tak, że znając życie, wszystkiego nie obejrzę. No to trudno, no nie obejrzysz, nie postarasz się, będziesz miał kiepskie życie, aż będziesz stary i wpadniesz na pomysł, że kiedyś były takie nagrania, tylko że wtedy już te nagrania znikną. <laughs> Nie wiem, co będziesz robić. No. Może książkę wydam, żeby może coś zostało. I dalej cytuję. Powiedziała pani, że człowiek musi wiedzieć, jak będzie wyglądać jego rodzina i musi sobie to wyobrazić. I on mówi dalej tak. Moim zdaniem to nie ma sensu, ponieważ człowiek nie może sobie wyobrazić, może wyobrazić sobie szczęśliwą rodzinę, a w przyszłości zaznać przykrej rzeczywistości i rozczarować się. Powodów jest dużo, na przykład zdrada żony. No to ja się pytam, o czym myśli ten młody człowiek? Czy o tym, żeby mieć szczęśliwe życie i żeby mieć wierną żonę? Czy on myśli o tym, że będzie go żona zdradzała?
I że na pewno go zdradzi, <laughs> prawda?
Na pewno zdradzi i że w związku z tym nie warto planować. Nie? Są takie małżeństwa, gdzie się nie zdradzają. A jeśli się zdradzają, to widocznie właśnie były złe plany. Więc trzeba planować. Planować, wyobrażać sobie, co, a potem się rozczarować. A boicie się rozczarowania, czy boicie się bardziej nieudanego życia? Czy dopuszczacie, że jakiś plan się nie uda? Bo ja na przykład czasami wychodzę do miasta, do galerii i mam zamiar sobie kupić buty i wracam bez butów i jestem rozczarowana. To znaczy, że co? Miałam nie iść? Miałam nie wychodzić, czy co miałam robić? No, po prostu trzeba naprawdę trzeba się zastanowić, o co nam chodzi. I w dalszym ciągu ten młody człowiek, moim zdaniem, dobrego życia nie da się nauczyć. Bo może kogoś spotkać na przykład wypadek drogowy i co wtedy? I wtedy co mu z tych zaplanowanych myśli? No więc odpowiadam, z zaplanowanych myśli jest to, że jeśli raz zaplanowałeś dobrze, a potem zdarzył ci się wypadek, to poprawiasz plany i robisz nowe plany, bo już umiesz je robić. I nie twoją sprawą jest ocenianie wypadku, bo zdarzył się wypadek z jakiegoś innego powodu, którego nie rozumiesz, bo nie rozumiesz świata, bo nikt nie rozumie, ja też nie. Staram się rozumieć jakiś fragment i przekazać to, co mi się wydaje, że zrozumiałam. W moim doświadczeniu nie ma tak, że jak ktoś sobie zaplanował szczęśliwe życie, to ma wypadki. No nie, ma szczęśliwe życie. Więc myślę, że te osoby, które mają wypadki, mają źle zaplanowane. Że ktoś ma wypadek, bo cały czas się bał, że będzie miał wypadek. Albo ma wypadek, bo jego matka się bardzo o niego martwiła. A martwienie się to jest wymyślanie negatywnych scenariuszy. Więc może mama, martwiąc się, wymyślała, czy synek będzie zabity, jak będzie miał wypadek, czy będzie ranny, czy tylko będzie miał zniszczony samochód. Proszę wiedzieć, że ludzie cały czas coś tworzą i jak w coś wierzą, to jest tak, jak powyżej mówiłam, stanie się według wiary. Więc my musimy mieć taką wiarę w nasz plan, żeby przebić wszystkie pomysły innych osób, również drogich, które w swojej nieświadomości, martwiąc się o nas, myślą, że martwienie to jest przejaw miłości, martwią się o nas i wymyślają nam negatywne scenariusze. To jest źródło złych rzeczy. Więc można by o tym planie porozmawiać z rodzicami, matkami, ciotkami, różnymi osobami, które nam powiedzą, że się o nas martwią, ale najpierw trzeba wiedzieć, trzeba poznać plan, trzeba starać się zrobić sobie projekt życia i osobom, które się o nas martwią, powiedzieć, że dziękujemy, niech się nie martwią, jesteśmy otoczeni opieką boską i mamy swój plan na życie i wytłumaczyć, na czym to polega.
Ten wypadek, o którym mówił ten młody człowiek, to był tylko przykład. Może się stać coś innego, nie po naszej myśli. Znam dużo ludzi, co właśnie doświadczyli takiego czegoś. Moim zdaniem w życiu nie przewidzimy wszystkiego. No nie, ja nie mówię, że przewidzimy wszystko, ale ten młody człowiek mi dał cały wachlarz możliwości, że coś się źle stanie, więc on ma taki program na życie. Taki projekt na życie ma on i wszyscy jego koledzy, którzy sobie tak projektują.
Całe otoczenie, rodzina i znajomi, bo to muszą być podobni.
Właśnie tak, i przeciwko tej nawale złych myśli jest mój projekt zarządzania życiem. I ja tu jestem <laughs> wołająca na puszczy czy na pustyni, widzę, że jest problem, bo ludzie wolą spodziewać się złych rzeczy czy dobrych. Halo, pobudka, obudźmy się, spodziewajmy się rzeczy dobrych. Uważam, że trzeba odgonić wszelki fetyszyzm, bo mówienie o tym, że na świecie może być źle, to jest fetyszyzm i to jest negowanie tego, co zrobił Bóg. Bo Bóg zrobił świat, żeby on funkcjonował dobrze, a ludzie przez swoje pomysły na to, co zrobić złego, robią złe rzeczy z podszeptów może złego ducha, wszystko jedno. Ja <laughs> nie chcę wymyślać, skąd się to bierze. Chcę powiedzieć, że jeśli zaplanujemy, to najczęściej jest tak, że życie tak wygląda, bo takie jest moje doświadczenie. Już długo żyję na tym świecie i obserwuję cały czas ludzi i słucham, co mówią i stąd są moje wnioski. A poza tym popiera mnie Pismo Święte. Jeszcze jest taka jedna rzecz. Odpuścić trzeba innym, jak mówimy w modlitwie, nie odgrywać się, czyli jak nam ktoś zrobi coś złego, nie róbmy mu złego, ponieważ mamy czynić dobro, nie szukać rewanżu, nie szukać odwetu i nie szukać prawdy. Sądzenie i karanie zostawić w ręku Boga. Pan Jezus powiedział, nie sądź, abyś nie był sądzony. Jeśli sądzisz, tak samo zostaniesz osądzony. Więc dajmy sobie z tym spokój, spróbujmy znaleźć źródło dobra. I teraz jeszcze pokażę Państwu więcej fragmentów z Pisma Świętego. Mateusz, rozdział 8. Do setnika Jezus rzekł, idź, niech ci się stanie, jak uwierzyłeś. Przecież to są jak zaklęcia, niech ci się stanie, jak uwierzyłeś. No więc się pytam, w co uwierzyłeś? To ci się będzie stawało. Można na książeczce, gdzie sobie planujemy życie, napisać, niech mi się stanie, jak uwierzyłem. Przecież to są słowa Jezusa. Ja tu jestem nikim, ja je tylko powtarzam.
A Jezus, znając ich myśli, rzekł, o to dla tego pana młodego, dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Mateusz, rozdział 9. Dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Widocznie są zbędne, skoro tak zapytał. W Mateusz, rozdział 9, Jezus obrócił się i widząc ją, rzekł, ufaj córko, twoja wiara cię ocaliła. Więc dotyczy to również kobiet. Wiara ocala. Tutaj się zwrócił do kobiety. Natomiast wątpliwości i oceny, to, że jeśli się nam dzieje coś dobrego, to za sprawą szatana, ja to słyszałam wielokrotnie, to są słowa faryzeuszy. W rozdziale Mateusz, rozdział 9, Pan Jezus mówi, nie, faryzeusze mówili, szeptali między sobą, wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy. Wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy, czyli przywódcą złych duchów jest kto? To już sobie proszę każdy niech odpowie w sercu. Więc nie, to co się dobrego dzieje jest dzięki Bogu, bo świat jest dobry. Jeśli my kogoś odwiedzimy chorego, a choremu się po naszych odwiedzinach polepszy, to nie była wizyta zła, tylko dobra. Przestańmy sobie takie rzeczy wciskać. Jeśli ktoś nam wciska, czytajmy Ewangelię. Mateusz 22. On mu odpowiedział, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swym umysłem. To jest największe pierwsze przykazanie. A drugie podobne jest do niego, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. To chciałam podkreślić, dlatego że katolicy ciągle mówią, że ich obowiązuje dekalog. Dekalog był dany Mojżeszowi, jest w Starym Testamencie. Dekalog jest dany dla osób, które nie rozumieją tych dwóch przykazań, na które się powołuje Pan Jezus, czyli dla Żydów i dla wszystkich innych, którzy nie rozumieją. Dla tych jest dekalog. Chrześcijańskie prawa są dwa. Będziesz miłował Pana Boga swego i będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Tak mówię w skrócie. I na tym się skupmy. I rzekł do nich Jezus, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Wszelkiemu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, i teraz uwaga, tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk, jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im to szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie.
Taką moc mogą mieć ludzie, którzy uwierzyli w Pana Boga, którzy się ochrzcili i w imię Pana Jezusa, i w imię Boga będą działać. I teraz, proszę Państwa, w naszych najnowszych czasach bardzo przyjazne by było, żebyśmy się nie musieli przy pomocy defetyzmu obawiać, co nam kto zrobi, ponieważ powinniśmy pamiętać to, że węże możemy brać do rąk i nic się nie stanie. Jeśli wypijemy coś zatrutego, nic się nie stanie, nie będzie nam to szkodzić. Natomiast będziemy mieć moc uzdrawiania tym wszystkim, którzy pójdą za Bogiem. I chciałabym to do wszystkich również nauczycieli chrześcijańskich przypomnieć, że jeśli podejrzewają inne działanie z innego źródła pochodzące, to znaczy, że mówią jak faryzeusze. Bo Pan Jezus wyraził się dokładnie, jasno i już tu nie potrzeba nic interpretować. I teraz jeszcze rozdział, teraz już kończę te wypisy z Pisma Świętego. Mateusz, rozdział 15. Wziął 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, a uczniowie tłumom. Modlitwa Pana Jezusa to było dziękczynienie, że może to zrobić. Dziękował za chleb, dziękował za ryby i odmawiał takie dziękczynienie i chleb i ryby rozmnażały się i starczyło dla wszystkich. I ostatnia rzecz, Mateusz 15. Obłudnicy, dobrze powiedział o was prorok Izajasz. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. I dlatego, żeby nie było, że zasady podane dla ludzi, dlatego tutaj wkładam zasady podane przez Pana Jezusa, bo zasady podane przez ludzi powinny być spójne z tym, czego nauczył Pan Jezus, a nie powinny być inne. I to tym może chciałabym zakończyć.
Dobrze, dziękuję Pani za dzisiejszy wykład, bardzo ciekawy. I zapraszam Państwa do subskrypcji, lajków i komentarzy. Dziękuję Pani, dziękuję Państwu za uwagę.
Państwu wszystkiego dobrego, błogosławieństwa.